Ktokolwiek przestępuje, a nie trwa w nauce Chrystusowej, Boga nie ma. Który trwa w nauce Chrystusowej, ten i Ojca, i Syna ma. Jeśli kto przychodzi do was, a tej nauki nie przynosi, nie przyjmujcie go w dom, ani go pozdrawiajcie. Albowiem kto go pozdrawia, uczestnikiem jest złych jego uczynków. Drugi list Jana, 9 do 11 wersetu, Biblia Brzeska. Nie przyjmuj fałszywych nauczycieli. Drugi list Jana jest jedynym listem w Piśmie Świętym skierowanym do kobiety. Podkreśla on prawdę Pisma Świętego, która musi być pilnie i wiernie zachowana nawet przez delikatną, czułą kobietę i siostrę w Panu. Wielu zwodzicieli krążyło wtedy wszędzie. Głównym celem szatana był dom i dlatego szczególnie odwoływał się do natury kobiety. Chociaż apostoł Jan zamierzał odwiedzić ją wkrótce, Bóg wymagał od niego, aby napisał ten list bez zwłoki. Bóg uznał, że ta pobożna pani musiała być ochroniona przed podstępną niegodziwością tych, którzy nie trwają w nauce Chrystusa. Tacy zwodziciele mnożą się i dzisiaj. Ci, którzy nie wyznają Jezusa Chrystusa Pana jako przychodzącego w ciele, Jego wieczne bóstwo i Jego prawdziwe, czyste człowieczeństwo są sprawami zasadniczymi. Jeśli ktoś przychodzi twierdząc, że ma zaawansowaną prawdę i wiedzę ponad to, co zostało objawione w osobie Chrystusa i znalezione w świętym Słowie Bożym, to taki ktoś nie ma Boga. Wielu zwodzicieli stara się dziś wejść do domów ze swoimi subtelnymi, śmiertelnie niebezpiecznymi doktrynami. Wybrana pani nie tylko miała odmówić im wejścia do swojego domu, ale nawet nie miała ich mile pozdrawiać, bo to łączyłoby ją z ich złymi czynami. Nie wolno jej okazywać miłości do zła. Miłość ma być okazywana tylko do prawdy. Uważajmy, aby z wielkim naciskiem brzydzić się takim złem, odrywając się od niego całkowicie w prawdziwym oddaniu dla Pana Jezusa Chrystusa, Syna Ojcowego, z prawdą i miłością. A to jest miłość, abyśmy chodzili wedle nauki Jego, a to jest nauka, abyście tak od początku, jak od początku, tak w Nim chodzili. Drugi list Jana, 3 i 6 werset.
Ktokolwiek przestępuje, a nie trwa w nauce Chrystusowej, Boga nie ma. Który trwa w nauce Chrystusowej, ten i Ojca, i Syna ma. Jeśli kto przychodzi do was, a tej nauki nie przynosi, nie przyjmujcie go w dom, ani go pozdrawiajcie. Albowiem kto go pozdrawia, uczestnikiem jest złych jego uczynków. Drugi list Jana, 9 i 11 werset.